Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na vloga. Dawno mnie tutaj nie było. Zobaczymy, jak dzisiaj się rozwinie dzień. Mamy 10 czerwca i jest godzina 7 rano. Ja tak naprawdę powinnam być teraz w pracy, ale już jestem w domu. Pracowałam poniedziałek, wtorek, środę, czwartek miałam wolne, ale tutaj żeśmy z teściową robiły sporo rzeczy koło domu. Natomiast dzisiaj pojechałyśmy do pracy i co się okazało, to że nie dojechało zamówienie towaru do fabryki, więc mogłyśmy wrócić do domu. I tyle. Więc bardzo się ucieszyłyśmy, że będziemy mieć dodatkowy dzień wolny. Właśnie tak zerkam w okno, bo teściowa siedzi na ogródku. Poszła sobie na kawkę i gada tam z kimś przez telefon, a ja mówię, wykorzystam moment, żeby się z Wami przywitać, bo dzisiejszy dzień znów będzie dla mnie długi. Wczoraj też wstałam bardzo wcześnie, bo chciałam trochę rzeczy porobić, trochę im tutaj, wiecie, pomóc. Co mogłam, to porobiłam jakieś tam trawy, pokosiłam żywopłoty, prania, porobiłam i powiedziałabym brzydko, różne rzeczy.
A dzisiaj wstałyśmy rano, pojechałyśmy do pracy. Byłyśmy już chyba za 26 w kantynie, czekałyśmy na panią, która przychodzi sprawdzać listę i co się okazało, no było nas trochę, bo może ze 20 osób z agencji. I musieliśmy wszyscy wrócić do domu ze względu na to, że nie dojechał towar, który zamawiali, więc no, nie mają z czego produkować, tak? Zostali tylko pracownicy, którzy pracują pod fabryką, bo ja jednak nie zdecydowałam się na wzięcie kontraktu, a to ze względu na to, że wiecie, jak pracuję przez agencję, to ja w każdej chwili mogę powiedzieć, że proszę o tam kilka dni wolnych i nikt mi z tego problemu nie zrobi, po prostu nie otrzymam wynagrodzenia i tyle, tak? A jeżeli bym już poszła na kontrakt, to byłby problem, a tym bardziej, że nie dostałabym na pewno jeszcze w tym roku w okresie urlopowym urlopu, tak, żebym mogła jechać do Polski. Ale powiem Wam coś lepszego. W ogóle jesteśmy z teściową tylko dwie w domu, chłopów nie mamy. <laughs> Rafał w ubiegłym tygodniu, nie mówiłam Wam chyba, bo ja no, dawno się nie odzywałam, jakoś tak zbrakło mi czasu. Rafał w ubiegłym tygodniu kupił bilety do Polski i poleciał z teściem, bo właśnie dzisiaj czekam, już powinien być w urzędzie. Pojechał z Nikolką, żeby jej po prostu podpisać paszport, bo jak byliśmy wiosną, to niestety jej mama nie chciała się zgodzić na paszport. No i nie wyrobiliśmy dziecku paszportu. A bez sensu jest, wiecie, mogliśmy to zrobić w ten sposób, że mogliśmy iść do sądu i poprosić sąd, żeby tak jakby wyraził zgodę w imieniu matki, bo dziecku, wiecie, no szkoda dziecka, nie można dziecku zabraniać, wiecie, wyjazdu do ojca, tym bardziej, że teraz już na dowodzie nie przyleci. Ona ma dowód ten wcześniejszy, tam, który można było wyrobić po 13 roku życia, natomiast no już Wielka Brytania jest poza Unią, także konieczny jest paszport. No i niestety mama Nikolki nie chciała wiosną podpisać paszportu, a bardzo szkoda, bo już Nikolka by teraz miała paszport, skończyła właśnie rok szkolny, więc i pozdawała wszystkie egzaminy, więc mogłaby teraz na przykład z Rafałem już przylecieć do nas. A będą musieli czekać, znaczy będzie musiała czekać na paszport i jak już otrzyma paszport, to albo ja, albo Rafał po nią polecimy. Jeszcze nie zdecydowaliśmy kto. No bo wiecie, jest też możliwość, żeby ona już ma 14 lat, więc można poprosić stewardessę, tam za jakąś tam niewielką dopłatą chyba się opłaca i po prostu nad nieletnim dzieckiem, tam chyba do wieku do 16 lat, tak jakby opiekę w samolocie sprawuje stewardessa. No ale ja po pierwsze nie chcę nikogo kłopotać, po drugie dla mnie to będzie sama przyjemność nawet na dzień czy na dwa polecieć do Polski, pojechać po Nikolę.
I na pewno sprawi nam takie, wiecie, spotkanie wielką radość. Jeszcze jak we dwie się tylko spotkamy, nie wiem, popędzimy sobie na przykład 2 dni same w Polsce, bo teraz na przykład Nikola cieszy się bardzo, że tata jest. <laughs> Byli u moich rodziców ostatnio cały dzień. Później zabrał ją na obiad na miasto do meksykańskiej knajpy. Trochę się dziecko wynudziło, bo czekali, słuchajcie, na kelnerkę pół godziny, zanim ktoś do nich w ogóle podejdzie. W końcu Rafał się zdenerwował i poszedł tam do baru, tak jakby, zapytać, czy ktoś w końcu do nich podejdzie, czy nie. I w końcu pani po jeszcze 10 minutach do nich podeszła, więc czekali już 40 minut i później drugie 40 minut czekali na obiad, a jedli zupę meksykańską, bo Nikola tam jeszcze nie była w tej meksykańskiej knajpie tam u nas w Kielcach, więc Rafał ją zabrał. No ale dziecko stwierdziło, że mama Monika gotuje <laughs> lepszą zupę meksykańską, więc bardzo mnie to ucieszyło. No i oni sobie tam spędzali czas razem. Wczoraj Nikolka była na wycieczce w zoo. Słuchajcie, to jest dziecko, które, nie wiem, powinno być doktorem Dolittle. Do niej wszystkie zwierzęta lgną. Nawet, słuchajcie, podeszła do niej wiewiórka i ona głaskała wiewiórkę, przysłała mi zdjęcia. Ja mówię, rany boskie, jak ty to dziecko robisz? Do niej wszystkie zwierzaki idą. Ona, wiecie, będzie szedł kotek ulicą, ona się zatrzyma, ona musi go pogłaskać, musi sprawdzić, czy jest wszystko w porządku z tym kotkiem. <laughs> No taka jest, że kocha, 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 kocha zwierzęta i te zwierzęta kochają ją. No i właśnie w tej chwili Rafał już powinien być w urzędzie z Nikolą, nie będę do nich na razie dzwonić. Odczekam jeszcze troszkę, no bo nie wiem, jak on tam, no oni z byłą żoną, wiecie, nie drą kotów, ale nie, po prostu się nie kontaktują, nie rozmawiają ze sobą, gdzieś tam jak się spotkaliśmy, to sobie cześć powiedzieliśmy i tyle. Natomiast ja nie wiem, jak oni to zniosą, jak będą musieli, znaczy jak to zniosą, pewnie będą osobno stać po prostu w kolejce. Tylko Nikola będzie w niezręcznej sytuacji, bo nie będzie wiedziała, z którym z rodziców sobie stanąć czy usiąść, tak? No ale jakoś to zniosą, no dla dobra dziecka trzeba wszystko i na szczęście udało nam się namówić mamę Nikoli, żeby podpisała zgodę na paszport, co nas bardzo cieszyło. No i może dziecko będzie miało już w lipcu, tak myślę, że w lipcu to już na pewno będzie miała paszport, więc przyjedzie, myślę, do nas, a jak nie, to po prostu pojedziemy gdzieś na wczasy i będziemy wtedy mogli wszędzie pojechać z nią, nie będziemy mieć żadnych ograniczeń, bo wiadomo, z dowodem to tylko na terenie Unii, a tak to możemy ją zabrać wszędzie. Ona tam nie zwiedzała zbyt wiele. Jak była malutka, to tam jeździła z Rafałem i z jego żoną, natomiast później to chyba była tylko raz w Chorwacji na wczasach. My jej nie mogliśmy zabierać, bo tak jak mówię, nie miała paszportu. No i jej mama też nie godziła się na wyjazdy zagraniczne, a wiecie jak to jest. Zawsze rodzic może zgłosić uprowadzenie dziecka, więc to jest bez sensu, a Co do takich kwestii, to niestety ja nie ufam Rafała byłej żonie, bo ona lubi nam robić po prostu pod górkę. No ale cóż, nie o tym mowa, nie to Wam chciałam powiedzieć. Dzisiaj co? No, będziemy siedzieć w domu. Myślę, że nadrobimy sobie jeszcze zaległości. Muszę właśnie tutaj od środka okna umyć. Wczoraj umyłam od zewnątrz, bo myślałam, że są od zewnątrz brudne, a tutaj mamy je brudne od środka, bo Rafał i mój teściu oczywiście siedząc tutaj na kanapie robią tak, ty, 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 o szybę i stukają do kotków. Więc są poodbijane paluszki. No i muszę to umyć. Później Ula zdejmie kwiatki z parapetu. Ja szybko opierdzielę to okno, ona te jakieś takie, wiecie, starsze listki i tak dalej poogarnia w tych kwiatkach. No bo wiecie, jak pracuje się, no to nie ma jednak czasu, tym bardziej jak pracuje człowiek 12 godzin, a poza domem jest ponad 13, tak? No ale ja nie narzekam, ja jestem zadowolona z mojej pracy. Co prawda miałam już pierwsze spięcie w pracy i mało <laughs> nie trafiłam do HR, bo po prostu pokłóciłam się z panią, która sprząta. Ale to może kiedyś indziej Wam opowiem. No ale chciałam Wam powiedzieć, że pani wyzwała mnie bardzo brzydko. Nie wiem, to jest pani, która chyba pochodzi albo z Litwy, albo z Rosji i użyła w stosunku do mnie takiego słowa blać, blać. To jest u nich obraźliwe. Pewnie wiele z Was wie, co to oznacza. I ja też ostro zareagowałam, w sensie nie takim, że jej naubliżałam czy coś, tylko powiedziałam jej głośno i dosadnie, żeby poszła, bo ja sobie nie życzę, nie chcę, żeby po prostu ktoś mi ubliżał, bo ja do pracy przychodzę pracować, a nie się denerwować i z kimś dochodzić. A tak naprawdę, słuchajcie, poszło o głupie rękawiczki. O, to jest najlepsze, o rękawiczki silikonowe, może tak wstępnie Wam powiem, które zabrałam tak jakby z jej stanowiska pracy, bo my bardzo ich potrzebowaliśmy. Oczywiście nie zabrałam wszystkich, nie silikonowe, winylowe. Nie zabrałam jej wszystkich tych rękawiczek, wzięłam tylko jedną paczkę, a były cztery i pani przyszła zrobić mi oto awanturę i naubliżała mi. No ale mniejsza o to, ja już przebolałam, <laughs> na początku nie chciałam nigdzie tego zgłaszać, ale moja teściowa poszła, bo mówi, że słuchaj, ty nie przychodzisz do pracy tak naprawdę się denerwować, tylko pracować. I ona wiedziała, że jak ja, wiecie, pojadę do domu, to ja po prostu ochłonę i nikomu o tym nie powiem, a tak być nie może, bo ta pani bardzo brzydko traktuje wiele osób. Ja nie byłam pierwsza, ja widziałam wcześniej, że ona po prostu jest bardzo opryskliwa w stosunku do innych i też potrafi, wiecie, bluzgać, ubliżać, rozmawia tylko w swoim języku, czyli po rosyjsku.
Gdzie myślę, że w miejscu pracy, gdzie pracuję, wiecie, no różni ludzie z całego świata, wypadałoby, żeby rozmawiała, jeżeli do ciebie coś mówi, no to żeby mówiła po angielsku. Ja też nie powiem, że biegle rozmawiam po angielsku, ale w miejscu pracy, jeżeli coś chcę komuś powiedzieć, to mówię to po angielsku. Ja mogę sobie porozmawiać, nie wiem, z teściową, z innymi dziewczynami, z Polkami, czy tam z Polakami, chłopakami na linii. Mogę sobie porozmawiać po polsku, natomiast takie głupie sprawy jednak powinniśmy mówić w języku angielskim, tak żeby jedna i druga strona zrozumiała, a nie ona mi naubliżała po rosyjsku. I tak naprawdę to ja nawet nie do końca wiedziałam, co to oznacza. Dopiero zostałam później uświadomiona, zrobiło mi się naprawdę bardzo przykro, aż się popłakałam. I mieliśmy takiego dziadzie na linii, który, wiecie, wykładał te pojemniczki na sałatki, punetki. I on widział, że ja się zdenerwowałam, on wiedział, że tam ta pani niesłusznie na mnie krzyczy, bo on był ze mną po te rękawiczki, to jest najlepsze, i pan mnie wyściskał, wyprzytulał, mówi don't worry, żebym się nie przejmowała, tak, i mówi róbmy swoje i tyle, tak, żebym, wiesz, się nie stresowała, że wszystko będzie w porządku. No i tak, i tak się zakończył w sumie mój wtorek w pracy, więc wróciłam zdenerwowana. Ale środę, czwartek sobie odpoczęłam, porobiłyśmy w domu, troszkę pogotowałam, wiecie, nic nie nagrywałam, bo jak siedzimy w domu, to tak naprawdę nic się tutaj ciekawego nie dzieje, ale byłam ostatnio na zakupach, byłam w TK Maxie, byłam też w Charitku i byłyśmy na Carbucie. I na Carbucie, słuchajcie, w Charitku coś tam kupiłam, na Carbucie też kupiłam używane rzeczy, używane ubrania, o Jezu, przepraszam, <laughs> tak naprawdę używane ubrania. Ja lubię kupować ubrania z drugiej ręki, wiecie, to absolutnie tutaj... O, dzwoni Rafał, zaraz zobaczę, co tam mówi. No i skończyłam właśnie rozmawiać z Rafałem, słuchajcie, jest 20 po 8 w Polsce, a oni już wchodzą do pokoju, żeby podpisywać te dokumenty o paszport. Super. Cudownie tam się wyciąga u nas w Urzędzie Wojewódzkim numerki i mówi, że bardzo sprawnie to poszło, tym bardziej, że oni przyjechali z samego rana, żeby być wcześniej, żeby wszystko szybko załatwić, więc fantastycznie, dziecko będzie miało w końcu paszport. Bardzo się cieszę. No i nie wiem, na czym skończyłam, nie będę się cofać, ale chciałam Wam powiedzieć, że właśnie byłam na zakupach. W TK Maxie kupiłam tak naprawdę chyba tylko buty. Tak, kupiłam buty. To pewnie później Wam pokażę, jak będę dogrywać, bo zaraz się zbieramy znowu na miasto, bo jest po 7, a u nas większość sklepów jest od 8, byłyśmy tylko w Asdzie na chwilę.
Ale kupiłam tylko to, co kupuję zawsze w Asdzie. Nie robiłam jakichś dużych zakupów, bo to jest bez sensu. I będziemy jeszcze jechały do sklepu z polską żywnością i do Aldika. Także odezwę się później i nagram Wam chyba to, co kupiłam, bo zrobiłam też zakupy na tym pchlim targu, naszym karbucie i trochę w, jak to się nazywa? W Czaritku. Dobra, odzywam się później, także do zobaczenia, pa! No i witam Was, kochani, ponownie. Odzywam się już po godzinie 14. Słuchajcie, jakoś tak mi zeszło do tej pory. My wróciłyśmy z miasta, zjadłyśmy obiad już tak naprawdę, bo zrobiłyśmy bardzo szybki, prosty obiad, kotlet, miałyśmy jeszcze bigos, obrałam dwa ziemniaki <laughs> dosłownie dla nas dwóch, żebyśmy tylko coś tam skubnęły, bo nie bardzo miałam ochotę. Nie będę Wam nagrywać, co kupiłyśmy, bo to takie podstawy, wiecie, jakiś chleb, wędlinę, ser, jakieś pierdoły, kurczaki, nie wiem, co my tam jeszcze kupiłyśmy, jakieś paszteciki z Profi, nic takiego specjalnego. Myślałam, że gdzieś tam jeszcze sobie śmigniemy, ale nie. Oczywiście mleko, jajka, wiecie, takie podstawy, żeby uzupełnić lodówkę. I co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Rafał oczywiście z Nikolką i z jej mamą złożyli już wniosek o paszport. Jestem bardzo, ale to bardzo... Jezu, jak to wieje. <clears throat> Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa, bo w końcu będę miała u siebie dziecko na wakacje, więc ja jestem przehappy. I co? I dzisiaj mówiłam Wam, że miałyśmy wolno od pracy, natomiast parę minut temu otrzymałam telefon, czy jutro i pojutrze pójdę do pracy. Oczywiście potwierdziłam, no bo jakby na to nie patrzeć, wiecie, jak siedzimy same w domu, no to co, wszystko ogarnęłyśmy i możemy sobie pójść, a będziemy miały znowu poniedziałek, wtorek, środę wolną, więc rewelka, nie? Czekajcie, nie poniedziałek, wtorek, środę, poniedziałek, wtorek, a w środę, czwartek pójdziemy do pracy i znowu będziemy mieć weekend wolny, więc zarąbiście. Także no, wszystko się układa po mojej myśli. I jutro tak, brykniemy sobie do pracy, więc super, coś tam, wiecie, ani nie muszę gotować, ani nic, ani teściowa, że tak powiem, bo sobie pewnie coś tam w pracy kupimy, bo u nas jest pełno tych dań gotowych, zrobimy sobie tylko śniadanie i ja nie wiem, może jakąś lasagne, czy jakieś spaghetti, czy coś kupię, chociaż kupiłam mięso na spaghetti, ale to może zrobię, jak chłopaki już przyjadą, bo nasi chłopcy, że tak powiem, <laughs> czyli mój teść i Rafał wracają w niedzielę i oni chyba będą w domu wcześniej od nas, bo mają wylot o 12, mają wylot z Krakowa, <clears throat> z Balic, bo lecieli tym razem do Balic, nie do Katowic, nie do Pyrzowic, tylko do Balic. Wynajęli sobie tam auto.
Bo stwierdziliśmy, że jak lecą we dwóch, to im się przydadzą dwa samochody, tym bardziej, że teściu, wiecie, chce odwiedzić swoją rodzinę, swoich znajomych, a Rafał chciałby spędzić czas z dzieckiem, no i wiadomo, też sobie gdzieś tam pojechać. To moją ala grzywę mi rozwiewa, wiecie co, wydmuchuje mi to, <laughs> wyglądam strasznie. W ogóle muszę zaraz iść umyć włosy i zrobić sobie płukankę, bo już mam tak jasno różowe włosy, że mi się przestają podobać. No i wynajęli chłopcy auto, żeby mieć dwa auta w Kielcach. No ale teraz co, dzwoniłam do nich i oczywiście siedzą razem. Teść przyjechał do nas do domu, bo jest Nikola. Nikola już z urzędu nie chciała wracać z mamą, tylko <laughs> pojechała z Rafałem, słuchajcie. W ogóle muszę zapytać Rafała, czy mogę, jeżeli mi pozwoli, to na dniach Wam opowiem, co nasze dziecko odwaliło. Po prostu jest debeściak. Nasza córka jest kochana. <laughs> Jest tak troskliwa, tak mądra, że po prostu przeszła całą siebie, wiecie, troszkę, że tak powiem, zrobiła trochę problemu, ale zachowała się bardzo odpowiedzialnie i bardzo dojrzale, z czego jestem dumna, ale muszę zapytać Rafała, czy mogę Wam o tym opowiedzieć, bo nie jestem pewna, czy on się <laughs> zgodzi, wiecie, bo są różne tematy, na które można mówić, ale nie na wszystkie. I tak sobie pomyślałam, że wiecie, już chwilę do Was pogadałam, także ten vlog nie będzie taki krótki, ale będzie przegadany. I pomyślałam, że jednak ten haul z rzeczami, które ostatnio kupiłam, przełożę na kolejny film, który być może jutro po pracy Wam nagram. Zobaczymy, jak mi się to uda, jak nie, to dopiero w poniedziałek. No bo w niedzielę jak chłopcy przyjadą, to oczywiście, wiecie, będziemy chcieć, nie, może razem zjeść obiad, może gdzieś tam pojedziemy na obiad, <laughs> znaczy obiad, no, będziemy w 6:30 wieczorem, także to już nie obiad, ale kolację. Może nie wiem, no ja na pewno rosół gotuję, bo wiecie, niedziela bez rosołu to nie niedziela dla mnie, no jak to Polka. Ale zobaczymy, może na jakąś obiad, kolację pojedziemy gdzieś tam do restauracji, żeby już nie siedzieć. No chyba że chłopcy zanim przyjedziemy, to nam coś przyrządzą, bo nie wiem, czy ja Wam mówiłam, ale jak postanowiłyśmy z teściową iść do pracy, to teściu powiedział, że dobrze, idźcie sobie, tylko nie liczcie na to, że ja będę gotował. Bo pierwsze, o co zapytał, to a kto będzie gotował, nie? Jak wy pojedziecie na cały <laughs> dzień do pracy. I oczywiście powiedział nam, nie liczcie na to, że ja będę gotował. I co? Oczywiście codziennie, słuchajcie, wracałyśmy i miałyśmy pyszny obiad. Bardzo często nawet z dwóch dań, co nas bardzo zaskoczyło i to było tak miłe, tak przyjemne, wiecie, jak wracasz z pracy i mąż na ciebie czeka dosłownie w furtce, cały uradowany, stęskniony i jeszcze z gotowym obiadem. Także było rewelacyjnie i nie wiem, czy w niedzielę po prostu pojedziemy gdzieś do restauracji gdzieś, Czy też, no ja przyszykuję na pewno pierwsze danie z teściową, zrobimy rosół, a nie wiem, naszykuję najwyżej coś na drugie danie i czy chłopaki wstawią. Ja ich się zapytam, och, przychodzą mi tu jakieś wiadomości. O matko, i teść, i mąż do mnie pisze, co jest? Co jest grane? Słuchajcie, mój teściu dzwoni do mnie kilka razy dziennie. Do mnie i do teściowej. <laughs> Tak, dzwoni do mnie częściej niż mój mąż. <laughs> No, chłop na wyjeździe, a musi się orientować, co tu się dzieje, jak z kotkami w ogóle. A w ogóle, słuchajcie, koty są szalone. Koty już nam wychodzą z klatki. Nie mogę ich opanować. Muszę zamykać niestety klatkę od góry i muszę pilnować, żeby wpuścić i wypuścić kocicę, bo jak jej nie wypuściłam, to był brzydki problem, nie będę Wam <laughs> mówiła, ale rano zastałam brzydki problem i byłam sama na siebie zła, że nie wyszłam w środku nocy jej po prostu wypuścić. Ale koty są, wcześniej zostawiałam klatkę od góry otwartą, ale te małe koty już są tak szalone, że co chwilę któregoś zostaje biegającego po podwórku, więc no boję się, <laughs> że zginą i będę ich znowu szukała jak ostatnio, więc zamykam. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, ja nie będę już przedłużać. Dzisiaj sobie pogadałam, dawno się do Was nie odzywałam, więc się rozgadałam. Tak naprawdę to był taki telegraficzny skrót. Może następnym razem powiem Wam coś więcej, co się działo w ciągu tych, nie wiem, 10-11 dni, kiedy się do Was nie odzywałam. Ale to były takie intensywne dni, gdzie no, chcieliśmy i odpocząć, i dużo pracowałyśmy, szczerze mówiąc, dużo pracowałyśmy, bo kiedy nas poproszono, to po prostu przyjmowałyśmy zmiany, bo nie było ludzi. No a w każdy dzień wolny chciałyśmy odpocząć, wychillować się, tak. No i widzicie, jak pracowałyśmy, to było piękne słońce, chociaż ostatnio jak będziecie mieć wstęp, to zobaczycie, jak jechałyśmy w jaką mgławicę do pracy. Natomiast dzisiaj wróciłyśmy już i było Tak naprawdę 20 stopni, jak wracałyśmy z pracy, więc już było cudownie. Teraz też jest ponad 20 stopni, no ale ja mówię, idę zaraz zmyć głowę, no bo już jest po 14, pomału już muszę naszykować się do pracy. Co tam jeszcze mam do zrobienia? Do zrobienia to zrobię. No i jutro oczywiście, mimo moich różnych takich przejść w pracy, ostatnio pójdę bardzo ochoczo i będę robić swoje, tak? Jutro jak się do Was odezwę z holem, to jeszcze zrobię Wam przebitki, słuchajcie, bo tak zerkam się oczywiście pod winogronem, a tutaj mam i te nasze drzewka owocowe i w ogóle i te nasze grządki z owocami i słuchajcie, mam już swoje truskawki, już widzę pierwsze czerwone, gdzieś tam się przebijają, także myślę, że będę już zajadała swoje truskawki, które sama tu zasadziłam, przygotowałam im ziemię, sama je kupiłam, sama zasadziłam, plewiłam i wszystko koło nich robiłam i jestem z tego bardzo dumna, bo są tak wielkie, tak piękne i myślę, że będą pyszne. Dobra, moi drodzy, z holem wkroczę w następny film. Dzisiaj sobie już to odpuszczę. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was tą moją gadaniną, ale ja strasznie lubię się z Wami dzielić tym, co się u mnie dzieje, tym, co mnie cieszy, a jak wiecie, bardzo długo nie mogłam na przykład mówić Wam o naszej Nikoli, <laughs> bo Wam nie wspomniałam o niej wcześniej. Teraz, jak już Wam powiedziałam, to mogę się dzielić z Wami moją radością i moją dumą z naszego dziecka, a dziecko, słuchajcie, w ogóle ma wystawione zobaczcie, i chciałam zakończyć i mówię dalej. Dziecko ma w ogóle wystawione oceny, fantastycznie, jesteśmy z niej bardzo zadowoleni, bardzo dumni. Jedynie z matematyki ma trójkę, no ale wiecie, jeżeli ktoś ma same piątki, szóstki i wpadła mu jedna trójka, to jesteśmy w stanie jej to wybaczyć. Po prostu ona nie czuje się w matematyce najlepiej. Także okej, wiecie, nie można też od dziecka wszystkiego wymagać. Egzaminy, słuchajcie, na zakończenie 8 klasy poszły jej fantastycznie, więc jesteśmy przeszczęśliwi. Teraz miała egzaminy do szkoły średniej. Złożyła w sumie do 3 szkół papiery, ale ona bardzo chce iść do plastyka, jest bardzo uzdolniona plastycznie. Trzymamy za nią kciuki i teraz też przez 2 dni, przez 2 dni zdawała, na początku tygodnia, w poniedziałek, wtorek, zdawała egzaminy do plastyka. Mam nadzieję, że pójdzie jej wspaniale, bo miała egzaminy z rysunku i z rzeźby, bodajże z rzeźby w glinie. Nie mam Nie mam jakichś, jak to powiedzieć, zdjęć czy klipów, co i jak zrobiła, bo nie mogła wejść tam z telefonem niestety. No ale mówi, że jest zadowolona, więc jeżeli ona jest zadowolona, to wiem, że poszło jej dobrze. Wczoraj też była na wycieczce w zoo, także <laughs> mam mnóstwo zdjęć ze zwierzakami. Tak, a to nasze kochane dzieciątko kocha zwierzęta, więc wszystkie do niej lgną. Dobra, moi drodzy, koniec. Nie przedłużam, <laughs> widzę się z Wami niebawem. Tak, i wówczas pokażę Wam, co kupiłam, bo nawet dzisiaj mam na sobie właśnie dresy, które kupiłam. Te kupiłam na Karbucie <laughs> na pchlim targu za całego funta i jestem z nich bardzo zadowolona. Są nowe. <laughs> Tak, jeszcze nie była oderwana metka. Co prawda, wiecie, ja przyjeżdżam, to od razu wszystko piorę, więc no, nie pokażę Wam już z metkami. A byłam na Karbucie w sobotę, więc ja w tych spodniach już w poniedziałek, wtorek byłam w pracy. Dzisiaj je założyłam, bo myślałam, że pójdę do pracy, więc jutro i w niedzielę też je założę, bo jest mi w nich bardzo wygodnie. No i tyle. Dobra, uciekam, moi drodzy, montuję dla Was ten film. Do zobaczenia następnym razem. Pa!